W zeszłym roku bywało i też tak w Kowarach, że no w ciepłe dni nie było gdzie kupić lodów, bo no różne punkty też były zamknięte i, no i stąd pomysł, żeby po prostu zrobić coś, czego jeszcze nie było. Myślę, że jest zapotrzebowanie na tego typu usługi, a myślę, że i tak dość długo to miasto uchowało się przed, przed tego typu inicjatywami. Nie wiem, czemu tak to długo trwało, no w końcu my postanowiliśmy jakby przełamać tą pasę. No a też równocześnie moim zdaniem na ten sam pomysł wpadło, wpadło kilka innych osób. No i teraz stąd mamy sytuację, jaką mamy, jak nie było, to nie było i teraz mamy nagle trzy, cztery lodziarnie, można powiedzieć, ale no uważam, że to jest jak najbardziej dla plus dla mieszkańców, no, no bo wiadomo, no, ludzie lubią mieć wybór. Prekursorem całej tej sytuacji był trochę i Max, bo pokazał, że jest zapotrzebowanie na, na fajne rzeczy. Otworzył kawiarnię, która cieszy się fajnym powodzeniem, prawda? No i też dużo ludzi zauważyło, że no, warto jednak coś, coś w tym mieście robić, prawda?
Że się da.
Da się, da się. No i Max pokazał, że się da i teraz wielu ludzi też może i tak będzie próbowało. To znaczy tak, no zmienia się generalnie dużo moim zdaniem teraz w mieście, jak koniunktura jest taka pozytywna, myślę jakoś samo to się napędza i to już nawet nie chodzi na, ten, na przykładzie lodziarni, ale no tutaj też będą takie fajne projekty, które są w toku jakiejś restauracji, mówi się o jakimś browarze, no zobaczymy. No mam nadzieję, że jest na to zapotrzebowanie, jeżeli będzie dobrze to wypromowane, dobrze marketing jakby, jak to się mówi, no, brakło mi słowa. No jakby dobrze, wiesz, marketingowo sobie zadziałają, no to na pewno będą mieli klientów.